Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj w miejscu tak ważnym dla Strzelna i Strzelnian. W 83. rocznicę wybuchu II wojny światowej. Dwóch zaborców, dwóch olbrzymich sąsiadów Strzelna, Polski zaatakowało ją, wbijając nóż w plecy naszej ojczyźnie. Pogrążyło to Europę i świat w mrokach strasznej wojny. Strzelno pamięta, nie zapomnimy. Do hymnu.
Po hymnie. Bardzo proszę pana profesora, pana radnego Mariana Mikołajczaka o krótki rys historyczny.
Szanowni zebrani, może najpierw usprawiedliwię swoją obecność przy mikrofonie. Otóż od pewnego czasu, moim zdaniem, bardzo dobrym zwyczajem jest przygotowanie przez nauczycieli i młodzież naszych szkół programów artystycznych. To jest o wiele ciekawsze niż prelekcja jednej osoby, poza tym ma to walor wychowawczy. Jednakże wakacje stanęły tutaj na przeszkodzie. Szkoły, nie mając kontaktu z uczniami, nie mogły tego dokonać, w związku z czym musicie Państwo znieść moją obecność. Pan dyrektor Domu Kultury poprosił mnie o krótki rys historyczny i w związku z tym moja tutaj obecność. A teraz już do rzeczy. Brytyjski historyk wojskowości John Keegan w wydanej w Polsce w 1998 roku książce Historia wojen podaje, że od powstania pierwszych państw, czyli w ciągu 5000 lat, stoczono na świecie ponad 5000 wojen, konfliktów zbrojnych. Dla nikogo nie ulega wątpliwości, że najważniejszym, największym i najbardziej tragicznym konfliktem była II wojna światowa z lat 1939-1945. I to właśnie rocznicę wybuchu tego konfliktu dzisiaj, 1 września, obchodzimy, pamiętamy o ofiarach. Ta wojna przyniosła niespotykaną liczbę ofiar. Szacuje się, że około 60 milionów ludzi zginęło. O stratach Polski jeszcze będę mówił.
Już 1 września rankiem na terytorium Polski z trzech stron, od zachodu, z północy, ale i od południa wtargnęła armia niemiecka. Dodatkowo ziemie polskie były atakowane z morza i z powietrza. Już pierwsze działania wykazały męstwo żołnierza polskiego. Rozpoczęła się wojna, która została nazwana wojną obronną, kampanią wrześniową albo kampanią polską. Wtedy 1 września jeszcze nikt nie wiedział, że to jest wybuch II wojny światowej. Był to konflikt polsko-niemiecki. Natomiast 3 września, kiedy Niemcom wojnę wypowiedziały Wielka Brytania i Francja, to już się stał konflikt o charakterze globalnym, bo przecież te państwa miały również kolonie na pozostałych kontynentach. Takie miejsca jak Westerplatte, Poczta Gdańska, Wizna, Bzura, Kock będą symbolem nie tylko męstwa, ale wręcz heroizmu żołnierza polskiego. Przecież bitwa pod Wizną zyska miano polskich Termopil, a przecież wiemy, Termopile to bitwa między Grekami a Persami, gdzie Persowie kilkukrotnie przewyższali, kilkudziesięciokrotnie przewyższali siły greckie. Tak więc rzeczywiście żołnierz polski tutaj dał przykład męstwa i umiłowania ojczyzny. 17 września 1939 roku ma miejsce agresja Związku Radzieckiego. Wtedy nie bardzo polscy żołnierze wiedzieli, jak traktować Rosjan. Czy oni wkraczają, żeby nam pomóc? Ponieważ nikt wtedy jeszcze nie wiedział o tajnym protokole dołączonym do paktu o nieagresji, mianowicie zwanym paktem Ribbentrop-Mołotow. To wyszło dopiero po II wojnie światowej. I to właśnie było to wbicie noża w plecy, o czym wspominał pan burmistrz. Wojna obronna trwała do 5 października. Ostatnią bitwą, regularną bitwą Wojska Polskiego była bitwa pod Kockiem, samodzielnej grupy operacyjnej Polesie dowodzonej przez generała Kleeberga. Zakończyła się przegraną. Przegraliśmy wojnę obronną. Niektórzy mówili o klęsce wrześniowej. Trzeba było pewnego dystansu, czasu, żeby spojrzeć na to wydarzenie w sposób obiektywny. Okazało się, że Francja, która nie była znacznie lepiej do wojny przygotowana, broniła się tylko kilka dni dłużej niż Polska. Po prostu tej wojny wygrać sami nie mogliśmy. Warto byłoby zastanowić się nad przyczynami przegranej. Otóż było ich kilka. One były różnorakiego charakteru. Pierwsza sprawa, ogromna dysproporcja sił pomiędzy armią niemiecką i armią polską.
Polska była krajem przed wojną rolniczo-przemysłowym. Biednym krajem byliśmy. Byliśmy na dorobku. Przecież 20 lat wcześniej zwrócona została nam niepodległość. Właściwie wywalczyliśmy sobie tę niepodległość. Natomiast Niemcy po dojściu Hitlera do władzy bardzo dobrze gospodarczo rozwijały się i Hitler postawił na zbrojenia. Dlatego też przewyższała armia niemiecka prawie dwukrotnie, jeśli chodzi o liczbę żołnierzy. Ta dysproporcja była jeszcze większa w sprzęcie. Na jeden czołg polski przypadało 5 czołgów niemieckich. Na jeden samolot polski 4 samoloty niemieckie. Na jedną armatę 3 armaty niemieckie. A więc widać było tutaj ogromną dysproporcję. I to chyba była najważniejsza przyczyna tego, że przegraliśmy wojnę. Dalej. Walczyliśmy w osamotnieniu. Co prawda liczyliśmy na naszych sojuszników, na Wielką Brytanię, na Francję, które rzeczywiście Niemcom wypowiedziały wojnę, ale to była dziwna wojna, śmieszna wojna, siedząca wojna, dlatego że wojska te zgrupowały się nad granicą niemiecką i nie poczyniły żadnych działań. Liczyliśmy na to, że przyjdą te państwa nam z pomocą i że uda nam się niemiecki atak odeprzeć. To jest kolejny powód przegranej. Nie możemy bagatelizować również wkroczenia Armii Czerwonej. Liczyliśmy na to, że uda się zorganizować obronę na linii rzek Wisła, San. Niestety wkroczenie Armii Radzieckiej uniemożliwiło to. Kolejny powód. Dalej, mieliśmy nasze wojsko pod względem technicznym zapóźnione. Dominowała piechota. Mieliśmy brygady kawalerii, ale kawaleria była dobra w czasie I wojny światowej. Natomiast przeciwko czołgom Guderiana no, niewiele mogła zdziałać. Dlatego też te wszystkie czynniki złożyły się na przegraną Polski w wojnie obronnej. Ale musimy pamiętać, że ten okres odegrał ważną rolę także w historii powszechnej. Dlaczego? Hitler po Polsce jesienią planował uderzyć jeszcze na Francję i kraje zachodnie, jednak straty, jakie poniósł w Polsce, zmusiły go do przełożenia tej agresji na wiosnę następnego roku. Poza tym wojna obronna Polski pokazała prawdziwe oblicze Hitlera. Zakończyło się tak zwane pokojowe podbijanie Europy, gdzie na mocy układów, szantażu, zastraszenia Hitler kolejne nabytki zdobywał, Austria, Czechy, Kłajpeda i tak dalej. Tu musiał użyć wojska i spore straty poniósł. Dla nas II wojna światowa ma ogromne Konsekwencje przede wszystkim biologiczne. Zginęło około 6 milionów obywateli państwa polskiego. Celowo akcentuję słowo obywateli, nie Polaków, dlatego że wśród tych 6 milionów były 3 miliony Żydów polskich. To była chyba największa strata, bo zagłada biologiczna jest zawsze największą stratą dla narodu. Szanowni Państwo, straciliśmy 38% majątku narodowego, czyli wszystko to, co pokolenia poprzednie, na co pracowały, teraz niemalże w połowie zostało to unicestwione. Straciliśmy, również ponieśliśmy ogromne straty w kulturze. No i musimy pamiętać, wybiegając już w przyszłość, że druga wojna światowa to także przyczyna, jedna z przyczyn, dla których Polska po drugiej wojnie światowej stała się komunistyczna. Bo tak zwane wyzwolenie Polski przez Armię Czerwoną oznaczało narzucenie nam ustroju komunistycznego, z którego się dopiero uwolniliśmy w latach 1989-90. Szanowni Państwo, Druga wojna światowa była szokiem dla społeczeństw. Wydawało się, że to się nie może powtórzyć, ponieważ cywilizacja europejska na to jakby nie zezwala, oparta na zdobyczach Starego Testamentu, na zdobyczach Greków, Rzymian i tak dalej, że to był pewien wypadek przy pracy, że pojawił się oto taki Hitler, Stalin i że to już w przyszłości nie będzie miało miejsca, bo człowiek będzie mądrzejszy. Rzymski mówca i historyk Ciceron powiedział kiedyś takie słowa, które pewnie większość z Państwa zna. Historia est magistra vitae. Historia jest nauczycielką życia. Czyli z historii powinniśmy wyciągać wnioski, żeby nie popełniać błędów, które zostały wcześniej popełnione. Jak tak przyjrzymy się ludzkości, to musimy powiedzieć, że ludzkość jest słabym uczniem. Niewiele z tej lekcji po prostu wniosków wyciągnęła. Żyliśmy sobie w Europie, wspominając II wojnę światową, czcząc ofiary, ale z taką nadzieją, że Europy to nie dotknie. Owszem, były wojny gdzieś tam w Afryce, w Azji, Ameryce Południowej, ale przecież Europa, ta kolebka cywilizacji, nie może to się powtórzyć. Ale to złudzenie prysło 24 lutego tego roku, kiedy Putin zaatakował Ukrainę. Proszę Państwa, jeśli oglądamy zdjęcia z Ukrainy, przynajmniej u mnie one przypominają kadry filmów, zdjęć z czasów II wojny światowej. Te same metody, to samo postępowanie, Ta sama pogarda dla życia ludzkiego. Szanowni Państwo, miejmy nadzieję i życzmy sobie, żeby obchody II wojny światowej i takie uroczystości były ostatnimi, które będą w Polsce celebrowane. Niech nasze pokolenia pamiętają tylko o II wojnie światowej i o żadnym innym konflikcie, który miałby po niej nastąpić. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję, panie profesorze. Myślę, że Marian nie musi się kompletnie usprawiedliwiać, że występujesz. Twoje wykłady zawsze są fantastyczne. Dziękuję za to ostatnie porównanie w szczególności. Dzisiaj bracia Ukraińcy walczą również o naszą wolność. Bardzo proszę teraz o modlitwę księdza proboszcza, księdza dziekana. Bardzo proszę.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Módlmy się za wszystkich, którzy oddali swoje życie w obronie Ojczyzny, za ofiary II wojny światowej. Panie Jezu, który umarłeś na krzyżu, aby przywrócić wszystkim utracone życie, zmiłuj się nad nimi. Zmiłuj się nad nimi. Chryste, który przyjdziesz sądzić i nagradzać żywych i umarłych, zmiłuj się nad nimi. Panie, który przygotowałeś Twoim wiernym mieszkanie w niebie, zmiłuj się nad nimi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty sprawiłeś, że Twój Syn zwyciężył śmierć i wstąpił do nieba. Daj wszystkim naszym zmarłym, którym zawdzięczamy naszą wolność, udział w zwycięstwie nad śmiercią, aby mogli na wieki oglądać Ciebie, swojego Stwórcę i Odkupiciela, przez Chrystusa Pana naszego. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Prośmy Matkę Najświętszą, której obraz już za tydzień odwiedzi Strzelno, aby miała nas wszystkich w swojej opiece, aby udzieliła pokoju dniom naszym, aby wyprosiła zakończenie wojny na Ukrainie.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Bóg zapłać.
Dziękujemy serdecznie księdzu proboszczowi. Proszę teraz o złożenie wiązanek kwiatów. Dziękuję za liczne przybycie. Wielki dzień dla Polski, dla Polaków. Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim delegacjom pocztom sztandarowym, zarówno jednostek organizacyjnych gminy, Urzędu Miejskiego, jak i spoza. Dziękuję panom oficerom policji za obecność. Jesteście dla nas bardzo ważni. Bardzo dziękuję radnym miejskim i powiatowym. Bardzo dziękuję oczywiście po raz kolejny księdzu dziekanowi, że znalazł chwilę. Dziękuję bardzo serdecznie przedstawicielom Banku Spółdzielczego z panią prezes na czele. Bardzo dziękuję, jestem zaszczycony, że po raz kolejny jest prezentowany sztandar Powstańców Wielkopolskich. Bardzo dziękuję panie Janku i szanowne panie gospodynie z Młyn. Kochani, wszystkim i każdemu z osobna, ale w sposób szczególny jestem zaszczycony tym, że są z nami nasze przepiękne małe kujawianki i że są harcerze i zuchowie. To jest bardzo ważne. Pamięć o tamtych czasach nie może zaginąć. To, co cały czas i zawsze będę powtarzał, to czego mamy dzisiaj przykład, czego doświadczamy. Jan Paweł II dawno to przewidział. Wolność nie została nam dana, a zadana. Musimy o niej pamiętać. Musimy pamiętać o tych słowach naszego ojca Jana Pawła II. Żeby ta pamięć nie zaginęła, za chwilę Wspólnie z panem przewodniczącym rady i z paniami radnymi udamy się na cmentarz. Złożymy kwiaty na grobie burmistrza Strzelna Michała Stęczniewskiego. Pamiętajmy o tym człowieku. To jest burmistrz Strzelna trzykrotny, radca starostwa powiatowego w 1919 roku, 23 i w 1925 roku. To jest bohaterski żołnierz wojny polsko-bolszewickiej 1920 roku z marszałkiem Piłsudskim. To jest oficer Wojska Polskiego w stopniu majora, który brał udział w kampanii wrześniowej i zginął, za nas oddał życie w Katyniu. Chwała bohaterom. Dziękuję bardzo.